Kochamy swoje miasta, kochamy swoje miejsca, w których żyjemy. Obok mnie Nicole, witaj serdecznie. Nicole ze Słomą tworzą wspaniałe małżeństwo i zbudowali sobie raj. Zbudowali sobie raj na Dąbrówce, w którym miałem przyjemność być 3 tygodnie temu na Święcie Pokoju. I to mnie wszystko bardzo zaskoczyło, bo przyjechałem do architektonicznie pięknego miejsca ze wspaniałymi domami, z pięknym lasem. Kilka lat nie czułem tak intensywnego zapachu drzew. U was to poczułem, było cudownie. Ale to miejsce, które stworzyliście, to jest takie miejsce, do którego przyjeżdża dużo ludzi, a kiedyś przyjeżdżało także wielu podróżników.
Tak, tak. To jest tak, że żyjemy rzeczywiście w bardzo pięknym miejscu i poza tym, że to jest to piękne miejsce, jest nie tylko nas, ale jeszcze jest wielu innych rodzin, które mieszkają w okolicy. I to są rodziny z miasta, które wyprowadziły się na wsi i tworzą coś w rodzaju takiej grupy artystycznej. My bardzo związani jesteśmy muzyką. I teraz ja osobiście to uważam, że należymy do takiego ruchu ludzi, którzy materializują instynkt samozachowawczy ludzkości. Czyli <laughs> po prostu mają tendencję opuścić miasta lub tworzyć koło siebie, bo ten ruch się materializuje też w miastach. Chodzi o tworzenie koło siebie takie środowisko, gdzie ludzi i przyroda jest w lepszych stosunkach do siebie, nie? Większego szacunku. I teraz tak, ten instynkt samozachowawczy ludzkości też się <clears throat> objawia w coś, co się nazywa ekowioski. Nie wiem, czy słyszałeś o ekowioskach. To też jest nie, no.
Tak, jak byłem u was, to właśnie pierwszy raz usłyszałem o czymś takim. Nawet poznałem sąsiadkę, która była przeszczęśliwa, mieszkając właśnie w waszej wiosce.
To, tak, tak, no. I my nie jesteśmy ekowioską, ale w wielu miejscach na świecie są takie właśnie grupy ludzi z miasta, którzy wyprowadzają się na wsi i tam, no, ekowioska samo w siebie, nie? Tak wystarczająco mówi o co chodzi. I teraz tak, jest Moim zdaniem to warto, żeby było, żeby te ekowioski się włączyły na przykład też w Kompasie, nie? Jest taka sieć, która się nazywa GEN, Global Eco Village Network, którym byłam zresztą członkiem zarządu przez parę lat i łączę te ekowioski. I w tych ekowioskach po prostu my należymy do tego ruchu, w związku z tym my jesteśmy w tym katalogu, że tak powiem, tych ekowiosek. W związku z tym bardzo często gościmy specyficzny rodzaj właśnie podróżników, no, tacy, którzy tym kluczem jak gdyby podróżują, to są bardzo fajni ludzie. No, naprawdę rzadko się zdarzyło, żeby nie było to fajni ludzi, bo oni podróżują szukając coś, po prostu gotowi do współpracy, do pomagania, budowy, do robienia czegokolwiek, tylko żeby zobaczyć, jak to się dzieje. To są tacy wolontariusze, nie? I tacy podróżników to często mamy i to są na ogół piękne spotkania. Wtedy jak jeszcze nie było internetu, też mieliśmy takich podróżników właśnie z tego klimatu, jak gdyby. I to było cudownie, bo och, to było, słuchaj, to było jeszcze, no zanim runął mur, nie?
Który to był rok?
To był ten okres, kiedy mur berliński runął i wszystko runęło wtedy po prostu i ludzie zaczęli podróżować, informacje zaczęły podróżować zupełnie innym sposobem. No i ci podróżnicy, ja to bardzo lubiłam, jak ktoś takiego przychodził, bo po prostu siedział i opowiadał, a tu jest tak, tak, tak i tak, a tam, byłeś tam, tak, i jak tam ludzie żyją, i tak, jak sobie dają radę, i jak zarabiają, i co robią. I taki podróżnik to było, ja sobie wyobrażałam, że to było tak jak za stare czasy, nie? Kiedy ci podróżnicy to byli w zasadzie internet tamtego czasu, nie? Po prostu przynosili informacje, a taka informacja przynoszona przez człowieka to zupełnie jest coś innego niż taka informacja, która przychodzi czytana, czy to jest coś żywego, nie? Bo jest ta interakcja i no jest przekonująca i inspirująca. Bardzo, bardzo jest. No inaczej się komunikujesz. No i ostatnio mieliśmy właśnie trzech Francuzów, które, jak myśmy je nazywali, bo oni nam naprawili drogę, to była kolonia Kolonia francuska.
Oni się nazwali, ci budowniczowie drogi bez barier, tak?
Tak, budowniczy bez barier, bo to tylko tam, gdzie chodzili, to naprawiali drogi. No i nasi budownicy bez barier, wspaniali, to też potem pojechali, oni mieli taki plan, żeby jechać do Rosji, potem do Japonii. Przez Rosję też mają taki blog, gdzie opowiadali właśnie o tej podróży. I to jest fajna rzecz, nie? Tak po prostu pewna ilość ludzi tam we Francji to śledziła i oni chcieli, żeby się kontaktowali te miejsca, gdzie byli, żeby potem miały kontakty ze sobą. No. I oni, to co u nas ich najbardziej zafascynowało, bo mieliśmy o EM-ach rozmawiać.
No właśnie, bo ja chciałem wprowadzić to i pewnie to się będzie pokrywało.
<laughs> No tak. No więc wracając do tematu, który miał być główny temat w zasadzie, to co ich najbardziej zafascynowało u nas, no, to na pewno nie tylko to, ale to, co mieli ochotę wziąć i po prostu tą informację wziąć i dalej nosić, to jest właśnie o EM-ach, czyli tym, tak, tym czym.
Efektywne mikroorganizmy. Właśnie, ja jeszcze przepraszam, że ci przerwę, bo chcę wprowadzić ten temat. Właśnie jak byłem u was, to była bardzo ciekawa rzecz. Był wychodek, pięknie zbity z ładnych desek, w którym pachniało. Naprawdę, pachniało przepięknie sianem i była taka kartka napisana, że za każdym razem po wyjściu weź garść siana i piasku i zasyp. I dzięki temu był ładny zapach, a później zdradziłaś mi, że dolewasz także emy.
EM, tak.
To co to są te emy?
No więc tak, EM, czyli efektywne mikroorganizmy, to są różne preparaty na bazie jednej kompozycji. Jak długo mamy czasu jeszcze?
3 minuty.
3 minuty. <laughs> Które, no więc króciutki i po prostu esencja, nie? To są mikroorganizmy, które kompozycja opracowana przez Japończyka i to jest około 80 różnych mikroorganizmów. I na bazie tej kompozycji są robione różne produkty. Teraz to, co jest najważniejsze do zapamiętania, to są dwie rzeczy. Pierwsza to jest to, że dzięki tym produktom, te produkty mogą w dużej, dużej mierze, może 80%, zastąpić chemię. Po prostu tam, gdzie jest używana chemia, czy w rolnictwie, czy w dezynfekcji, czy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Po prostu medycyna trzymam obok, nie? Ale to po prostu te mikroorganizmy mogą spełnić te funkcje. One, to jest pierwsza rzecz, warto je zapamiętać. Druga rzecz, warto zapamiętać, to jest to, że one mają właściwości regenerowania środowiska. One po prostu regenerują gleby, regenerują wodę i tam, gdzie myśmy tak głęboko zniszczyli ziemię, matkę ziemię, matkę wody, powietrze, to one potrafią to naprawić. I to jest to, co trzeba pamiętać, wiedzieć teraz, jeżeli więcej informacji i bardziej w detali, tak?
Mhm.
Już 3 minuty, pół to zapraszam na moją stronę internetową, która się nazywa emformacja.
No tak powoli. Mhm. Jak informacja.
Tak, .pl. Ja kiedyś wydawałam pismo, które się nazywało Pozytywne Wiadomości i jestem po prostu zwolennikiem jak to się kończy, orędziennikiem, czy coś?
Orędownikiem.
Orędownikiem pozytywnych wiadomości. Więc to się nazywa nie informacja, tylko EM-formacja. I ostatnio też na własny użytek, po prostu poza tym, że EM znaczy efektywny mikroorganizmów, to też dla mnie znaczy energia marzeń. No. Już.
Energia marzeń. emformacja.pl, odsyłamy na stronę.
Tak, tak, tak.
Będziemy też starali się na Kompasie pisać o emach.
Tak. Tak, powinniśmy się zlinkować wzajemnie i jeszcze z tym genem coś robić, bo to też by było ciekawe.
Dobrze. Dobrze. Jestem za i bardzo ci, Nicole, dziękuję za przyjazd spod Lublina.
No.
Wielkie brawa.